Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I win it. To jest najwspanialszy moment w moim życiu. Mamo, patrz teraz.
Pamiętaj, bo
Of me.
Ale chciałam ci powiedzieć coś, czego nie powiedziałam nikomu przez trzy edycje. Zakochałam się od pierwszego przesłuchania.
to jest właśnie ten moment!
I to jest ten głos, i to jest ta drużyna.
Stoję od pierwszej frazy, postawiłaś mnie na baczność, nie mam zamiaru usiąść, dopóki nie przejdziesz do mojej drużyny.
Chłopie, no masakra. Wulkan absolutny, pozytywny. Taką lawą to ja mogę dostawać codziennie.
Moje ciało przypomniało mi o tym, że mam duszę, kiedy ciebie słuchałam.
Podniosłaś poziom całej edycji.
Są takie chwile, kiedy człowiek nie wie, co powiedzieć.
Ściany się burzą, szyby pękają naraz. Spadam w dół przez błędy wszystkich lat. Widzę wyraźnie pełne rozczarowań twarze.
To wykonanie otwiera ci drogę do kariery, już. To nieważne, co się wydarzy później.
Uśpionych zdarzeń.
Jak byłam małą dziewczynką, to moje wyobrażenie o muzyce, wszystkim, czym muzyka jest, było dokładnie tak, jak twoje wykonanie.
Chcemy cię jak jasna cholera. Weź i chodź do nas.
Tak.
U mnie będziesz numerem jeden.
Teraz się zacznie targowisko.
Ja w ogóle schodzę z polskiej sceny.
My idziemy na emeryturę, Edza.
Na emeryturę.
Nie mamy chyba wiele do nauczenia cię.
Marzymy o tym wręcz, żebyś, żeby dla ciebie popracować.
Słuchajcie, co się dzieje w ogóle w tej edycji? To będzie jakieś szaleństwo.
Absolutne, absolutny szacunek. Bardzo dziękuję.